Witajcie moi drodzy, z tej strony Cichy pięć dwa pięć. Witam Was przy jedenastym numerze kolekcji Ferrari Transporter, czyli naszego Iveco plus dwóch bolidów Ferrari. Mamy tutaj tradycyjnie części i gazetkę. Już teraz takie części dłuższe widzę, metalowe, czyli podejrzewam, że rama, ale to zobaczymy. Cóż tutaj w gazetce: lewa belka i zbiornik powietrza. Zachęcam Was do odwiedzenia strony wydawnictwa FIZI Publishing, ponieważ tą kolekcję można nabyć tylko właśnie przez stronę wydawnictwa. A teraz otworzę i zobaczymy, cóż tutaj mamy. Gazetka tradycyjnie zawiera punkt po punkcie instrukcję właśnie montażu, jak te części złożyć. No i części w tym numerze w blistrze zaraz otworzę i zobaczymy, cóż tutaj jest. Coś jest metalowego, bo jest dosyć ciężkie. Że otwieram i patrzymy na części. No i mamy tutaj element metalowy, tu elementy są plastikowe.
Wygląda to w ten sposób. Jeszcze mamy do kolekcji śrubki D M i C P. Także zapraszam Was na relację z montażu tychże części właśnie numeru jedenastego Ferrari Transporter.
W ten sposób wygląda nasz efekt prac po numerze jedenastym. Zamontowaliśmy tutaj do elementu zwanym belka zbiornik powietrza na uchwycie. Jeden uchwyt mamy do wykorzystania w późniejszym czasie. Że zostały nam tutaj dwie śrubki C P i D M, które na posztuce takie zawsze są dołożone w razie gdyby nam się coś tutaj stało. Także montaż no w sumie prosty. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego jedenastego odcinka i zachęcam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.